Witam wszystkich w nowym odcinku na moim kanale, z tej strony oczywiście Midler i zapraszam was do oglądania. Ale przedtem informacje. Pierwsza jest taka, że będą zaczynały się streamy na Discordzie z Batmana albo gierki z wami, więc zapraszam, link w opisie. Druga informacja jest taka, że posiadam nowe Lego Star Wars i chciałem się zapytać, czy chcecie z tego serię. I chyba to byłyby wszystkie ogłoszenia, a ja cię zapraszam do oglądania. W pierwszej ciekawostce pokażę wam wygląd celi Riddlera. W celi możemy znaleźć dużo znaków zapytania. Wow, kto by się domyślił. Jak wszyscy wiemy, Hush nie ma jednej ręki i odgryzł ją Killer Croc. Możemy znaleźć fajną ciekawostkę, która nawiązuje do tej sytuacji. Naklejone jest zdjęcie ręki Killer Croca z napisem precz od mojej szafki. Bardziej ręce od mojej szafki, że nie wolno dotykać w takim tłumaczeniu. Ciekawe. Do tej ciekawostki musimy się cofnąć do miejsca, w którym już pokazywałem jedną ciekawostkę, w sumie miejsce, które jest samo w sobie ciekawostką. Jest to pokój Harley Quinn, w którym jest dużo zdjęć Jokera. Za to nie pokazałem wam, że w gazecie jest napisane o Lidze Niesprawiedliwości. Coś takiego. Tu macie zdjęcie, jak to wygląda. Jest to ogólnie grupa przestępców. Ostatnio podczas gry w Batmana zauważyłem symbole na ścianie, które nie widziałem wcześniej przy robieniu ciekawostki Red Hooda. Jak na moje oko to było oko, niebieski gość, spadający gość, ziemia z Minecrafta. Jakby nie wiem dokładnie, o co z tym chodzi. Może ktoś z was ma taką wiedzę, którą może napisać w komentarzu, co chodzi z tą ciekawostką, bo ja nie. Potem też znalazłem pokój Red Hooda, o którym mi pisał wcześniej widz w komentarzu. I w tym pokoju możemy też znaleźć to, tylko że w innych kolorach. W kostnicy możemy znaleźć ciało Ra's al Ghula.
To koniec dzisiejszego odcinka. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Oraz nie zapomnij zostawić dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych treści. No i cześć.